dwadzieścia cztery dni, dwadzieścia cztery okienka, dwadzieścia cztery filmy. Cześć, witaj na kanale Klocki Barana. Dzisiaj będzie film trochę spokojniejszy. W odróżnieniu od poprzednich kalendarzy z LEGO Star Wars, kalendarza z Marvela, z Avengersów, do kalendarza z Harry'ego Pottera podejdę w tym roku trochę spokojniej. Otworzę go powoli i okienko po okienku będę otwierał codziennie jedno, tak żeby na spokojnie delektować się zawartością. Kalendarz z Harry'ego Pottera jest w tym roku o tyle ciekawy, że oprócz standardowego układu dwadzieścia cztery okienka, część figurki, część mi-, jakieś mini-buildy, mamy jeszcze tutaj dodatkowo grę planszową Journey to Hogwarts. Ciekawe, gdzie będą zasady opisane i co tutaj się dokładnie robi, ale te konstrukcje, które mamy tu budować, będą służyły też jako elementy gry. O, w pierwszy dzień tabliczka z napisem Privet Drive, czyli miejsce, gdzie Harry się wychował, spędził całe swoje dzieciństwo. Aż się przypomina pewien krótki cytat z książki. Państwo Dursleyowie spod numeru czwartego przy Privet Drive mogli z dumą twierdzić, że są całkowicie normalni, chwała Bogu. No i tak z Privet Drive spod numeru czwartego wyruszamy w podróż do Hogwartu z Harrym Potterem w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zapraszam do subskrybowania kanału, śledzenia następnych filmów. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, komentarze i do zobaczenia.